Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy sobie rozwiązywać zadania z równań. Równań na egzaminie ósmoklasisty jest bardzo dużo, także myślę, że przyda Wam się umiejętność ich rozwiązywania na pewno. Jest to już drugi film z równań na moim kanale, także subskrybujcie, bo jak widzicie, będą się te zadania Wam po prostu przydawać, bo schematy są bardzo podobne zadań. Im więcej ich tutaj rozwiążecie, tym lepiej. Także subskrybujcie kanał, żeby regularnie się do tego egzaminu przygotowywać. I myślę, że świetnie Wam pójdzie. Na rysunku przedstawiono prostokąt, długość dłuższego boku oznaczono symbolem x oraz zapisano za pomocą wyrażenia algebraicznego, takiego. Długość krótszego boku oznaczono symbolem y oraz opisano za pomocą wyrażenia algebraicznego dwa y minus trzy. Jak widzimy, tutaj mamy x i y, także dwie niewiadome. I musimy zaznaczyć równanie, które nie opisuje poprawnej zależności, zależności pomiędzy wartościami x i y. No dobrze, podkreślij nam to, bo jest to bardzo podchwytliwe. Jak zacząć to zadanie? No myślę, że najprostszy sposób, na pewno najprostszy sposób, to musimy po prostu wiedzieć, jak działa prostokąt. Że te dwa boki są tej samej długości, a te dwa boki są tej samej długości. No to jest bardzo proste, no chyba każdy z Was to wie. No to piszemy sobie dwadzieścia siedem minus dwa x jest równe przeciwległemu boku, czyli x. I rozwiążmy sobie z tego x, bo widzimy, że da się to równanie rozwiązać. No to dodajemy dwa x, żeby je przenieść na drugą stronę. dwadzieścia siedem równa się trzy x. Podzielimy przez trzy, żeby pozbyć się tej liczby stojącej przy x. I dziewięć równa się x, a lepiej to zapisać x równa się dziewięć. Rozwiązaliśmy x, zobaczymy, czy to nam się przyda. To teraz rozwiążmy y. Drugie podstawiamy, czyli y równa się temu bokowi, czyli dwa y minus trzy. To teraz tak. Ja polecam, no możemy odjąć te dwa, dobrze, odejmiemy dwa y, bo ja bym sobie to troszeczkę z miejscami zamienił, ale zróbmy to po kolei. I mamy minus y równa się minus trzy. No też prosto, tylko że musimy pomnożyć razy minus jeden, żeby pozbyć się tych minusów. I mamy, zobaczcie, już rozwiązane y równe trzy.
No dobra, to teraz musimy zobaczyć, co nam tutaj proponują. I po prostu podstawiamy sobie liczby, bo zobaczcie, wszędzie tutaj mamy działania z wynikiem. No to wystarczy podstawiać liczby i sprawdzić, które nam nie pasuje. Ok, dziewięć minus trzy jest równe sześć. A jest dobre. Za x postawiamy oczywiście dziewięć, za y trzy. dziewięć plus trzy jest równe dwanaście. Dobre. trzy, nie, dziewięć razy trzy, no nie ma znaczenia, ale postawię tak, żeby było kolejnością. dziewięć razy trzy jest równe dwadzieścia siedem, jest dobre, no to to powinno być złe. Sprawdźmy to, czy to jest złe. My to oddzielimy. trzy, zobaczcie, podzielić przez dziewięć. Tu jest ważna kolejność. No to nie jest równe trzy, tylko jest to jedna trzecia. Także odpowiedź D jest poprawna w tym zadaniu. I zadanie kolejne. Uzupełnij poniższe zdania, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych. A czy A, B, C, D. Po prostu. Nie będę już czytał dalej tego polecenia, bo każdy wie, o co chodzi. Wartość wyrażenia dwa minus dwa a dla a minus trzy jest równa. No to jest, słuchajcie, zadanie z równań, ale powiedziałbym, że banalne, bo po prostu to jest ukryte działanie. dwa minus dwa razy. Tutaj bardziej chodzi o to, czy ktoś się nie pomyli przy liczeniu, bo, bo za a podstawiamy minus trójkę i widzimy, że a jest podniesione tutaj do kwadratu. No więc podnosimy do kwadratu i liczymy. Kolejność działań tutaj jest ważna. Tak naprawdę to tyle. dwa razy dwa minus dwa razy minus trzy, jak podnosimy do kwadratu, wiemy, że minus nam znika, bo mamy tutaj parzystą potęgę. Jak ktoś jeszcze o tym nie, pam- nie pamięta tego, czy zapomniał, to to jest bardzo ważne. Czyli trzy do kwadratu to jest po prostu dziewięć. Minus trzy do kwadratu to też jest dziewięć. Ok, nie, nie jest to koniec działania, bo mamy dwa minus dwa razy dziewięć. Wiemy, że najpierw mnożymy, potem odejmujemy. Minus osiemnaście. No i to jest minus szesnaście. Czyli mamy odpowiedź minus szesnaście. No jak mamy tutaj w ogóle, nawet się nie musimy nad tym zastanawiać, bo jak widzimy, że od dwóch odejmujemy osiemnaście, no to na pewno nie jest to dwadzieścia. Nawet bez liczenia od razu możemy strzelać odpowiedź A, bo jest poprawna.
Wyrażenie takie można przekształcić do postaci. No okej, no to piszemy sobie to wyrażenie. jedna druga dwa minus dwa a do kwadratu. Co ja tutaj sugeruję? No widzimy, że tutaj nie ma nawiasu, więc polecam wymnożyć. jedna druga razy dwa odjąć jedna druga razy dwa a do kwadratu. Ok, powoli sobie liczymy. jedna druga razy dwa, widzimy, że dwójki się skracają. To jest po prostu jeden. Odjąć i tutaj znowu dwójki nam się skracają. Czyli jest jeden razy a, tak? A do kwadratu. No to jest równe a kwadrat minus a kwadrat. Dobra. I mamy rozwiązane. Gdzie jest ta odpowiedź? Jest to odpowiedź D. I zadanko mamy rozwiązane. Subskrybujcie kanał, bo myślę, że jeszcze nieraz film z równań się pojawi. Dziękuję.